Jak natychmiast podnieść swoją pewność siebie? Jest taka psycholożka Amy Cuddy, ona przeprowadziła badania naukowe na Harvardzie, z których wynikło, że osoby, które przebywają w power poses, to znaczy na przykład stanie z rękoma na biodrach albo stanie z rękoma w górze, minimum przez 2 minuty, podnosiło pewność siebie badanych oraz wpływało na ich chemiczne zmiany w ciałach, to znaczy podnosiło testosteron, a obniżało kortyzol. I Amy opowiedziała o tym na swoim wystąpieniu TED Talk, który ma 50 milionów wyświetleń. Jednak okazało się, że to nie jest prawda. Badanie ledwo spełniało kryteria istotności statystycznej. Co więcej, żaden zespół, w tym zespół Cuddy, nigdy nie był w stanie z powodzeniem powielić tych wyników. Później Europejskie Stowarzyszenie Psychologii Społecznej opublikowało wyniki kolejnych czterech niezależnych badań, pokazujących, że power posing może sprawiać, że człowiek będzie czuć się lepiej, ale samo w sobie nie przekłada się na zmianę zachowań. Ponadto zmierzony efekt nie jest wcale lepszy niż placebo. No i mówię Tobie o tym, abyś ślepo nie wierzył badaniom naukowym, tylko samemu dodatkowo drążył temat. Zostaw follow, a jutro wrzucę TikToka, w którym Ci pokażę, co w takim razie robić zamiast power poses, aby podnieść swoją pewność siebie.